Przyjaciółce, znajomym. Okazuje się, że bardzo łatwo jest otworzyć się osobie, z którą się nigdy nie miało bezpośredniego kontaktu. Ze mną owszem ćwiczycie na co dzień i widzicie się ze mną każdego dnia i my się już wszystkie bardzo dobrze tutaj znamy. Ale mam takie poczucie, że faktycznie bardzo łatwo się otwieracie, co jest dla mnie tak naprawdę wielkim zaszczytem, bo, bo, bo to jest ogromne zaufanie z waszej strony. I uwierzcie mi, że, że wiadomości właśnie takie, gdzie, gdzie serce jest rozdarte i gdzie świat się cały zawalił, sufit spadł na, na głowę, jest mnóstwo. I wtedy, kiedy ktoś bierze sprawy w swoje ręce i zaczyna działać, zaczyna docierać do, do takiej osoby, że, że porażka to nie jest koniec drogi, tylko to jest początek nowej drogi. I ja dostaję takie informacje później, po miesiącu, po dwóch, po trzech, kiedy, słuchajcie, każda jedna płaszczyzna w życiu jest absolutnie wywrócona pozytywnie do góry nogami. Kiedy nagle wszystkie fajne rzeczy zaczynają się dziać, kiedy otwierają się nowe, nowe drzwi przed nami, można robić takie cuda. Słuchajcie, ludzie są zdolni do rzeczy e, niebywałych, niewyobrażalnych. Nie zamykajcie się na szanse, nie zamykajcie się na sytuacje, nie zamykajcie się na ludzi. Jesteście w stanie zdziałać wszystko, co wam się tylko wymarzy. Ja cztery lata temu byłam nigdzie tak naprawdę i wymyśliłam sobie siebie, wymyśliłam, że podzielę się tym, co kocham najbardziej. I tak naprawdę zaczęłam zarażać e, osoby w swoim bliskim otoczeniu. To nie zaczęło się przecież od mediów. Ja nie weszłam w media z impetem, nikt mi nie pomógł, nie miałam pleców żadnych. Po prostu zaczęłam zarażać pozytywną energią te osoby, które stoją obok mnie. I te osoby podały dalej, czyli przekazały te informacje, droga pantoflowa, wy możecie robić to samo z każdą jedną swoją pasją. Uwierzcie w siebie, bo ja muszę przyznać, że w naszym pięknym kraju o tak cudownej e, historii brakuje nam e, wiary w nasze możliwości, w to, co możemy osiągnąć. Dlatego słuchajcie, rośnijcie w siłę, trening bardzo, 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 bardzo w tym pomaga, bo ja za chwilę zacznę tutaj brzmieć jak jakaś znachorka. Trening w tym bardzo pomaga, żeby właśnie dogrzebać się do tej siły, bo w trakcie tego treningu wy walczycie o coś. Każdego dnia tak naprawdę okazuje się, że możecie więcej. To super, to skoro możecie więcej fizycznie, to pewnie psychicznie też. To się super przekłada. Także nie poddawać się i brnąć do celu, bo możecie wszystko.